Robert Karaś i dziesięciokrotny Ironman w paleniu głupa. Dla tych, którzy pogubili się w karasiowych meandrach, przypomnę, w lipcu 2023 roku Robert Karaś próbował pobić rekord świata na dziesięciokrotnym Ironmanie, ale niestety dla samego zainteresowanego został złapany na środkach dopingujących. Karaś tłumaczył się później, że owszem, wziął środki dopingujące, ale wziął je w celu rywalizacji w Fame, a nie w triatlonie. Bo wiecie, chyba ma w organizmie wyłącznik, którym sobie może to wszystko regulować. Ale to jeszcze nie koniec, bo Roberta złapano ponownie w lutym ubiegłego roku, tym razem na zawodach w Stanach Zjednoczonych. Serio, Robert? Jedziesz wiedząc, że kiedyś cię złapano i że te środki być może jeszcze nie wyparowały do końca swojego organizmu? Ale to jeszcze nie wszystko, bo równo rok później odbył się proces Roberta Karasia, na którym to sam zainteresowany się nie pojawił, bo jak tłumaczył na jednej ze swoich relacji w Instagramie, miał akurat challenge w Bahrajnie. Bo wiecie, kiedy odbywa się proces na temat waszej sportowej przyszłości, to wy wyjeżdżacie sobie robić challenge do Bahrajnu. Ale to jeszcze nie wszystko, bo niedawno w wywiadzie dla Dzień Dobry TVN Robert powtórzył tę całą narrację o braniu koksu tylko do walki i powiedział również: nie żałuję, że wziąłem te środki, bo inaczej nie byłbym teraz w Bahrajnie. Nie cofnąłbym czasu, pomimo tego hejtu śpię spokojnie. Innymi słowy, nie dość, że Robert kolejny raz przyznał się do celowego brania środków, widocznie nie rozumiejąc, że skoro bierze coś do jednego sportu, to wpływa to też na drugi, to jeszcze w dodatku odkrył się, że uczciwość i taka zdrowa sportowa rywalizacja zupełnie go nie obchodzą. On po prostu chce szybko biegać, pływać i jeździć na rowerze. Robert, przez niecałe 2 lata popełniłeś aż 7 głupich kroków związanych ze swoją wpadką dopingową. Pewnie już nie pobijesz rekordu świata w dziesięciokrotnym Ironmanie, a w każdym razie nie na czysto, ale wiesz co? Ja trzymam za ciebie kciuki, bo jesteś na najlepszej drodze, żeby ustanowić nowy rekord świata w dziesięciokrotnym paleniu głupa.